A teraz wspaniała informacja dla fanów siatkówki. W Tauron Arenie Kraków od dziś mecze polskiej reprezentacji w turnieju EuroVolley dwa tysiące dwadzieścia jeden. A o co będą grali siatkarze? Oczywiście o ten piękny puchar.
Rozpoczynamy czwartą wielką imprezę siatkarską w Krakowie. Tym razem to już ta wisienka na torcie. Mistrzostwa Europy seniorów w piłce siatkowej mężczyzn, Grupa Polska. piętnaście meczy na Tauron Arenie, w tym pięć meczów reprezentacji Polski. Myślę, że wracamy do tej siatkówki przez duże S, z pełnią, prawie że z pełną widownią. No i mam nadzieję, że wrażeń będzie mnóstwo, kibiców mnóstwo i wynik będzie piękny.
Lubimy tu grać, dobrze się czujemy i Kraków jest takim miejscem, gdzie, gdzie przychodzi zawsze bardzo dużo kibiców do hali i mm, miejmy nadzieję, że nie inaczej będzie tym razem. Nie snujemy żadnych dalekosiężnych planów o finałach, nie finałach. Chcemy e, brać każdy kolejny mecz takim, jakim jest, a pierwszym rywalem będzie Portugalia.
czwartego września odbędzie się dziesiąta edycja Narodowego Czytania. Tym razem Biblioteka Kraków zaprasza pod Kopiec Kościuszki, gdzie od godziny trzynastej moralność pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej czytać będą Ewa Wachowicz, Maria Sajdak, Tomasz Organek oraz Robert Piaskowski. Naprawdę wyjątkowe miejsce. W centrum naszego miasta, tuż nieopodal Ronda Matecznego, znajduje się krakowska pijalnia wody. A woda tu jest dokładnie tak samo pyszna i tak samo zdrowa jak te, które znamy z ulubionych górskich pijalni.
Z jednej strony dla starszych krakowian to jest przypomnienie miejsca kultowego, które tutaj bardzo dawno temu funkcjonowało, ale z drugiej strony dla tych starszych krakowian zaproszenie nie tylko ze względów sentymentalnych, ale także niech zobaczą tą bardziej szlachetną, lepszą odmianę, która teraz się pojawiła. Zaproszenie dla wszystkich krakowian ze względu na wysoce zdrowotne walory tej wody. To naprawdę coś nieprawdopodobnego i fenomenalnego, że stoimy obok ronda, gdzie jest jedno z najbardziej zatłoczonych rond w naszym mieście, gdzie krzyżują się drogi i do Zakopanego, i do Rzeszowa. Jednocześnie znajduje się taka enklawa, wspaniała enklawa zieleni, a jednocześnie świetnej wody.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Metz i każdy przyjazd do Krakowa, tak jak teraz do mojego krakowskiego mieszkania, jest dla mnie trochę świętem, bo jestem z duszy Krakusem od dwudziestu lat na emigracji, ale zaglądam tu jak tylko mogę. I chciałbym zachęcić Państwa do obejrzenia wszystkiego, co platforma Play Kraków przygotowała na wrzesień. Jesteśmy po wakacjach, po urlopach, mamy trochę więcej czasu, ja zresztą też. Zacznijmy od festiwalu filmowego Mastercard Off Camera. W dobrych czasach jeździłem na każdą edycję. Teraz dzięki platformie będę mógł nawet, będąc trochę daleko stąd, zobaczyć, co w tym roku przygotowano. Na twórczości Stanisława Lema wychowałem się pewnie jak my wszyscy. Miałem nawet zaszczyt spotykać go w jego domu w Borku Fałęckim. W tym mieszkaniu mam wszystkie jego książki. Ponieważ mamy rok Lema, zapraszam na festiwal Bomba Megabitowa. Co za trafna nazwa. Wawel nieoczywisty, Wawel wirtualny. Czuję tą nazwę jako trochę przytyk w moją stronę, że nie mam czasu, żeby Wawel zwiedzać osobiście, ale obiecuję, że polecę tę część oferty na wrześniową platformę Play Kraków wszystkim moim znajomym za granicą, także tym obcojęzycznym, którzy na Wawelu nigdy nie byli. Może jak zobaczą go w ten sposób, to przyjadą dotknąć własnym palcem. No i coś muzycznego, dla mnie szalenie ważnego. Jeden z, moim zdaniem, w tym gatunku najważniejszych festiwali w Europie. Opera Rara. Wszyscy, którzy wiedzą, o co chodzi, nie potrzebują nic więcej. Ci, którzy nie wiedzą, niech zajrzą na platformę i zobaczą. Wrzesień na platformie Play Kraków. Zapraszam, Piotr Metz.
Panująca od prawie dwóch lat pandemia dała się we znaki wszystkim, a ja dziś specjalnie dla Was odkryłam wyjątkową osobę, która znalazła wyjątkowy sposób, aby właśnie z tą pandemią sobie poradzić. Kto to jest i co przygotował? Chodźcie, pokażę Wam.
Wszystko zaczęło się od tego, że napisałem e-mail do pana Mateusza odnośnie wystawy, że chciałem wystawić swoje prace w Krakowskim Centrum Równości. Tematem wystawy jest autoportret pandemiczny. Jak sama nazwa mówi, właśnie są to przedstawienia moje, czyli moje autoportrety. Właśnie tutaj jeden widać ze słonecznikiem, jeden jest w maseczce, jeden ze stolikiem, i na którym stoi filiżanka z kawą. Także takie proste przedstawienia, proste, proste tematy. Wystawa liczy osiem obrazów. Trzy powstały w Łodzi, gdzie studiowałem w Wyższej Szkole Sztuki i Projektowania.
A pięć prac powstało już tutaj w Krakowie. Te pięć prac powstawały z dnia na dzień. Właściwie malowałem je w ciągu jednego dnia, każdy obraz, prawie tak samo jak Vincent van Gogh. To był jakiś taki mm, sposób na przetrwanie, jak gdyby, jak gdyby ujście takich moich emocji od właśnie tej izolacji, która nastąpiła podczas pandemii.